Pielęgniarka genetyczna to jest nowa specjalizacja w pielęgniarstwie. To jest taka specjalizacja, na którą ogromnie liczymy. Liczą genetycy kliniczni, liczą na to pacjenci z chorobami genetycznymi i w ogóle wszyscy pacjenci, którzy wymagają diagnostyki genetycznej. Dlatego, że zawsze przy diagnostyce genetycznej musi być wstępna porada genetyczna i później końcowa porada genetyczna. Również sam przebieg wizyty w poradni genetycznej jest bardzo specyficzny. On odbiega od wizyty w innych poradniach specjalistycznych. Starczy, że powiem, że wizyta w poradni genetycznej dziecka z chorobą rzadką to trwa nie mniej niż godzinę, półtorej godziny. A jeśli na przykład to jest dwoje rodzeństwa i jadą z daleka, no to trzeba rezerwować naprawdę dwie godziny co najmniej i jeszcze więcej. A zatem już widzimy, że jest to pewna specyfika, która wymaga współdziałania takiego zespołu lekarz specjalista genetyki klinicznej i pielęgniarka genetyczna. I tutaj podział kompetencji byłby dosyć oczywisty. Nie wszystko musi robić lekarz genetyk. Są takie działania w tym procesie poradnictwa genetycznego i konsultacji genetycznej, które z powodzeniem zrobi właśnie pielęgniarka genetyczna, czyli byłoby to delegowanie części tutaj kompetencji lekarza na pielęgniarkę genetyczną. Czasem słyszę głosy osób, które nie są za bardzo zorientowane, bo mówię, że na przykład zebranie wywiadu, wykreślenie rodowodu, a może to zrobić sekretarka. No z tym się nie mogę zgodzić, dlatego że jednak wywiad rodzinny, wywiad z wykreśleniem rodowodu profesjonalnym, to on ujawnia różne rzeczy, takie bardzo osobiste w tej rodzinie, różne choroby, o których się nie powie sekretarce, ale powie się pielęgniarce genetycznej i lekarzowi genetykowi. Więc to musi być jednak rzeczywiście pielęgniarka. Wszystko się zaczyna od, jeszcze dodam to, że pielęgniarka genetyczna by miała swój kontrakt. To nie byłoby tak, że lekarz genetyk, który pracuje z pielęgniarką genetyczną, musiałby się jakby dzielić z nią pieniędzmi. Nie. Normalne świadczenie powinno być wizyta u pielęgniarki genetycznej. I wtedy to byłoby normalne świadczenie rozliczane. Ja sobie inaczej tego w ogóle nie wyobrażam, bo to nie wyjdzie wtedy.
Ale jeśli są takie poradnie genetyczne, gdzie czeka się dwa lata nawet, żeby się dostać do poradni genetycznej, a rocznie, tak jak ja prowadzę egzaminy specjalizacyjne, to podchodzi do egzaminu specjalizacyjnego, raz mi się zdarzyło tylko jedna osoba w sesji, a czasem to są trzy, cztery, pięć osób w sesji, no to niestety przy takim rozwoju genetyki przyrost genetyków klinicznych jest za mały. Trzeba to po prostu rozwiązać systemowo inaczej. Więc taka pielęgniarka genetyczna, najpierw pacjent by trafiał do pielęgniarki genetycznej, która by generalnie powiedziała, co się dzieje w poradni genetycznej, jaka jest specyfika, by zebrała wstępny wywiad chorobowy, by zebrała wywiad rodzinny z wykreśleniem rodowodu, również by przejrzała dokumentację, bo czasem pacjenci z wielkimi teczkami przychodzą, tam po kolei na przykład jest piętnaście analiz moczu, a chodzi o chorobę zupełnie z tym niezwiązaną, więc pielęgniarka by przejrzała dokumentację, wyszukała te dane, które są ważne w, w tej chorobie rzadkiej, w tej, przy tym podejrzeniu choroby rzadkiej i następnie pacjent by szedł do lekarza z tymi dokumentami. Już jest bardzo duża część zrobiona. Lekarz patrzy na ten wywiad, dopytuje, bada pacjenta i podejmuje decyzję, po chwili już wie, jakie, jaką diagnostykę genetyczną zrobić, jaki test genetyczny dobrać i po prostu y, pisze, jaki numer testu, y, krótko pacjentowi mówi y, o tym, ale pacjent znowu wraca do pielęgniarki, która teraz musi mu wytłumaczyć, y, co to jest za test, y, wytłumaczyć jego prawa, prawa pacjenta i wziąć od pacjenta świadomą zgodę na badanie. A przy badaniach takich z sekwencjonowaniem następnej generacji ta zgoda jest nieprosta, bo to wszystko trzeba uprzedzić, że czasem badanie wykryje zmiany takie przypadkowe, czasem to oznacza na przykład ryzyko Alzheimera albo ryzyko nowotworu. I teraz czy pacjent chce o tym wiedzieć? To wszystko trzeba po prostu wytłumaczyć. I też co dalej z materiałem genetycznym po badaniu. Czy on ma zostać w tym repozytorium materiału genetycznego, czy on może być ponownie użyty, czy może być użyty do badań naukowych. To wszystko przecież trzeba pacjentowi wytłumaczyć i wziąć na piśmie świadomą zgodę, pobrać ten materiał. Czasem to jest krew, czasem to jest wymaz z policzka, czasem to jest próbka śliny, to na ogół taki materiał pobieramy. I to byłoby ta pierwsza wizyta, a z kolei na wizycie, gdzie już jest wynik, to lekarz przedstawia pacjentowi wynik, Tłumaczy, ale potem znowu przy postawieniu choroby, rozpoznania choroby rzadkiej, to jest kwestia znowu jeszcze odpowiedzi na różne pytania pacjentów. To jest jeszcze skontaktowanie ze stowarzyszeniem. Czy jest takie stowarzyszenie w Polsce, wskazanie, albo nie ma stowarzyszenia, ale myśmy na przykład mieli już takich dwóch pacjentów z tą samą chorobą. To możliwość skontaktowania tych osób. To przecież nie zrobi też tego lekarz, bo przy czekaniu nawet dwa lata na wizytę w poradni genetycznej, od kilku miesięcy, nawet mówię do dwóch lat, zależy od ośrodka, to to jest po prostu niemożliwe. Więc tak by się przedstawiała praca pielęgniarki genetycznej, która byłaby partnerem lekarza genetyka klinicznego. Dla kogo to jest i czy to jest w ogóle atrakcyjne dla pielęgniarki? No takie, rozmawiałam z takimi starymi pielęgniarkami, starymi stażem, chociaż nie zawsze wiekiem. One są przyzwyczajone, to zwłaszcza te, które pracują na oddziałach, one są przyzwyczajone do tego rytmu, do dyżurów, one inaczej już są przyzwyczajone. One powiedziały, że one już, one, dla nich to nie jest interesujące, ale jak rozmawiam ze studentami pielęgniarstwa i położnictwa, bo to byłaby też opcja dla położnych, to pytają młodzi ludzie. Ich to interesuje, bo ich interesuje genetyka. Ich może mniej interesują te czynności przy pacjencie, co ich interesuje taki, no właśnie taka działalność, jak ja mówiłam. Więc trzysta pielęgniarek w Polsce, bo tyle potrzeba, to się na pewno bardzo szybko uzbiera.